Cześć. Dzisiejszy odcinek jest o tej palmie Washingtonia Robusta. To jest moja mniejsza palma. Ten odcinek jest o tym, czy warto hodować palmę w gruncie. Dla ludzi, którzy się często zastanawiają, donica czy grunt. Więc powiem Wam krótką historię tej palmy. Wrzucę później zdjęcie, jak ona wyglądała, jak ją przyniosłem do domu. Otóż tak, ta palma była dwa sezony w donicy u mnie. Miała jakieś 26 cm obwodu pnia. Później ją zmierzymy. Zobaczycie, ile przerosła w gruncie. Ona jest teraz w tym momencie drugi sezon jej idzie w gruncie. Wypuszcza mnóstwo liści. Patrzcie, jakie liściory. Piękne, zdrowe. Powiem szczerze, że próbowałem policzyć, ile w tym sezonie liści wypuściła, ale się pogubiłem. Nie wiem. Nie pamiętam dokładnie. Nie chcę tutaj kłamać, ale sporo liści wypuściła. No i powiem tak, ta palma ma pierwszą zimę za sobą w gruncie. W tą zimę ją pierwszy raz zimowałem w gruncie. Powiem Wam, że super przezimowała. Naprawdę super. No i tak. Pień wygląda tak. Nie wiem, jak to będzie widać na telefonie. Dobra, nie będę tu ściemniał. Mierzyłem ją minutę temu. Miała 26 cm, jak była w donicy. Teraz ma równiutkie 70. Zaraz może uda mi się zrobić zdjęcie. To pokażę. O proszę. Jedną ręką. Jakoś to jest. 70 cm pnia. Grubości. Niesamowicie rośnie w gruncie. Polecam, jak się ktoś zastanawia. To naprawdę nie ma się nad czym zastanawiać. Lepiej poświęcić troszkę czasu, zbudować tą budę z poliwęglanu czy z czegoś, jak ktoś ma mniejszą palmę, będzie na lata, ale naprawdę efekt jest super. Mega rośnie. I robię jeszcze test daktylowców. Daktyl w gruncie w tym roku pierwszy raz wsadzony. Powiem Wam, że śmiga nieziemsko, naprawdę. Mam drugiego identycznego w donicy, w kastrze i chcę właśnie zobaczyć różnicę, jak to będzie wyglądać. Ile daktylowiec w gruncie będzie szybciej rósł od daktyla w donicy. Dobra, to by było na tyle. Miłej niedzieli.